Dobrze jest widzieć. Dobrze jest widzieć do innych ludzi przed sobą niż samego siebie, prawda?
Amen.
I to jeszcze w telefonie. Ach, wiecie, o czym mówię. Wiecie, dobrze jest przyjść na, dobrze jest być w zgromadzeniu i posłuchać jednej modlitwy. Jednej modlitwy posłuchać, która po prostu głęboko tak ciebie dotknie, że ty wiesz, że po prostu Bóg działa. Wiecie, dzisiaj byłem poruszony do głębi modlitwą naszej siostry. Nie, nie, nie tylko jedną, ale jej, jego, jej szczególnie mnie, mnie poruszyła. Taka modlitwa i taka wdzięczność, która po prostu przeszywa człowieka do głębi serca. Wiecie, ciężko to jakby... Ciężko jest nie zwrócić na takie coś uwagi i ciężko jest jakby to mm, osiągnąć w tych, wiecie, online'ach i tych rzeczach te, tego typu. Dlatego chwała Bogu za to. Chwała Bogu za technologię. Nie mam nic przeciwko technologii, dobrze, że jest, ale, ale nie ma to jak kontakt. Prawdziwy kontakt. Widzieć brata, widzieć siostrę. Przywitać się z bratem, przywitać się z siostrą. Posłuchać. Dzisiaj będę chciał mówić o słuchaniu właśnie. Wiecie, dany został nam wielki przywilej. Dany został nam przywilej mówienia w imieniu Jezusa. Możemy mówić w imieniu Jezusa. I możemy mówić słowa, które są duchem i życiem. Możemy wypowiadać słowa, które są duchem i życiem w imieniu Jezusa. On nas posłał, On nas wyposażył, zaopatrzył, napełnił swoim duchem po to, żebyśmy mówili w Jego imieniu. I właśnie dzisiaj chciałbym mówić o, o słowach.
Wiecie, w Ewangelii... Ja sobie poradzę z tym wszystkim, bo... W Ewangelii Mateusza jest napisane takie... Są takie słowa napisane. Jezus to powiedział. A powiedział, dobry człowiek... Ewangelia Mateusza trzydzieści pięć, dwanaście trzydzieści pięć. On powiedział, że dobry człowiek wydobywa z dobrego skarbca dobre rzeczy, a zły człowiek wydobywa ze złego skarbca złe rzeczy. I on tu mówił o sercu. On miał na myśli serce. On miał na myśli to, że jeśli masz przemienione serce, odrodzone serce, serce zrodzone z Ducha Świętego, napełnione Duchem Świętym serce, to możesz wydobywać ze swego skarbca dobre rzeczy. Ja nie chcę dzisiaj mówić o tych, nie chciałbym się skupiać na tych złych rzeczach, bardziej bym się chciał skupić na tych dobrych. I dalej jest napisane, on mówi, powiadam wam, że z każdego nieużytecznego słowa, które ludzie wyrzekną, zdadzą sprawę w dzień sądu. Z każdego nieużytecznego słowa ludzie zdadzą sprawę w dzień sądu. Wiecie, ja wierzę w to, że, że my teraz jesteśmy na sądzie. W pierwszym liście do Koryntian, w kontekście Wieczerzy Pańskiej, apostoł Paweł mówi do swoich braci, że, że jeśli Pan nas sądzi, że jeśli pozwalamy na to, żeby Pan nas sądził, to nie, by, to, to nie staniemy na sądzie i nie będziemy potępieni razem ze światem. I on też zachęca nas, żebyśmy sami siebie sądzili. Mamy Ducha Świętego i możemy osądzić siebie. W sensie możemy ocenić. W sensie możemy pozwolić Duchowi Świętemu powiedzieć nam, czy to, co mówiliśmy, było właściwe, czy było niewłaściwe. Czy to pochodziło z właściwych motywacji, czy z niewłaściwych motywacji. Wiecie, dzisiaj jest mnóstwo pułapek wokół nas. Ja, ja osobiście daję się nierzadko złapać w, w różne pułapki. Ludzie krytykują, ludzie narzekają, ludzie przeklinają, przeklinają swoich pracodawców, narzekają na swoich pracodawców, przeklinają rząd, rządzących, yy, przeklinają, wiecie, narzekają, krytykują i wiecie, naprawdę trzeba być ostrożnym, żeby się nie dać złapać na to, żeby się nie podłączyć do tego. Ja, ja powiem wam, ja nierzadko, nierzadko daję się uwikłać w takie rzeczy.
Jest mnóstwo ludzi, którzy nie mają odrodzonego serca, którzy nie potrafią sami osądzić tego, z, z jakiego ducha pochodzi to, co mówią. Po prostu, po prostu mówią, mówią, narzekają. Wiecie, słowo mówi, że z bezużytecznego słowa każdy człowiek zda sprawę. Każdy człowiek. I wiecie, ja wierzę w to, że my z, z bezużytecznych słów już teraz zdajemy sprawę. Już teraz możemy zdać sprawę. Już teraz możemy wziąć korektę. Już teraz możemy być jakby pouczeni, że te słowo było bezużyteczne. Po co je powiedziałeś? Po co? Po co to mówiłeś? Jaki miałeś w tym cel? Zadaj sobie pytanie, dlaczego to powiedziałeś? Słowa bez, bezowocne, bezużyteczne. Ja to zaraz znajdę, bo miałem gdzieś to. Bezużyteczny. Ono pochodzi od takiego greckiego słowa argos i on znaczy próżny, niepracujący, bezowocny, bezczynny. I wiecie, to, to, to nie są słowa przeznaczone dla nas, abyśmy my takie słowa wypowiadali. W liście do Kolosan, w czwartym rozdziale, szóstym wersecie jest napisane: mowa wasza niech zawsze będzie uprzejma, zaprawiona solą. Mowa wasza niech zawsze będzie uprzejma, zaprawiona solą. I wiecie, to słowo uprzejma, tam jest już to słowo charis. Charis. Kto wie, co, co to znaczy słowo charis? To znaczy łaska. To znaczy łaska. Mowa wasza niech zawsze będzie łaskawa. Wiecie, łaska to znaczy powab, wdzięk, uroda, uprzejmość, życzliwość. Powiem więcej, niezasłużona życzliwość, przychylność, niezasłużona przychylność.
Dobrodziejstwo, przysługa, wdzięczność, dziękczynienie. I wyobraź sobie, że możesz odpowiedzieć człowiekowi, który nie zasługuje, żeby mu tak odpowiedzieć. <laughs> Możesz mu odpowiedzieć łaską. Możesz mu odpowiedzieć życzliwie, miło, przyjemnie. Mogę mu tak odpowiedzieć. Powinienem mu tak, mu tak odpowiedzieć. Ale nierzadko jakby daje się wciągnąć w coś, w co nie powinienem dać się wciągnąć. W krytykanstwo, w oskarżanie, w narzekanie, w przeklinanie. A jeśli nie to, to chociaż przytakiwanie temu. Tak, tak, tak jest, masz rację, masz rację, tak jest. Oni tacy są, tak, tak. Oni tak robią. Nic ich nie obchodzi. Tylko to są pasi brzuchy, wiesz, tylko ich brzuchy ich obchodzą samych, nic więcej. Ludzie ich nie obchodzą. Tak, tak, masz rację. Wiecie, można, można się dać wciągnąć w tego typu rzeczy. Ale słowo mówi, że nasza mowa właśnie taka ma być. I ona ma być jeszcze zaprawiona, zaprawiona solą. Zaprawiona solą. Wiecie, mam tu napisane, co to znaczy, żeby nasza mowa była zaprawiona solą. Czy są gdzieś moje okulary? Jakoś bym sobie poradził bez nich, ale... O, dziękuję.
Żeby sól zwietrzała, co?
Od razu lepiej. Od razu lepiej. Wiecie, słowo, to znaczy arteo, takie słowo jest. siedemset czternaście w słowniku Stronga. Zaprawiona. I ono oznacza naprawić, przyprawić, zaprawić, przygotować. Naprawić. Przygotować. Wiecie, tak dla Dla uzupełnienia tego jeszcze powiem, że artyo oznacza naprawić, przyprawić, zaprawić, przygotować, a arto to są dwa bardzo blisko znaczne słowa, pokrewne ze sobą. Oznacza chleb. Więc nasza mowa do człowieka ma być taka, jakbyśmy przygotowywali chleb. Wiecie, Jezus nazwał siebie chlebem. Chlebem żywym. I wiecie, chleb jest to coś po prostu, do czego myślę, że wszyscy mamy jakby wielki szacunek. Jest to coś, co jakby sprawia, że nie głodujemy, że, że żyjemy, że mamy co jeść. To jest coś, do czego mamy wielki szacunek. Więc człowieka, do którego mówisz, traktuj jak coś, co ma bardzo wielką wartość. Co ma bardzo wielką wartość i do czego masz bardzo wielki szacunek. I do czego sam Bóg ma wielki szacunek. I mówi, mówię do niego w, w konkretnym celu. Wiecie, słowo bezużyteczne, bezowocne to jest, to jest słowo, które nie pracuje. Które po prostu nie, nie ma, nie ma żadnego dla mnie znaczenia, że ja je wypowiadam. Nie mam w planie tego, żeby to słowo pracowało w tym człowieku, żeby to słowo ratowało tego człowieka, przyprawiało go, zaprawiało i przygotowywało tego człowieka do czegoś. Do czegoś, do czego jest przeznaczony. Do czegoś, do czego jest wiecznie przeznaczony. Bo wiecie, bo on się zgubił. Bo ten człowiek się zgubił, on zginął. I on, i on nawet nie wie o tym, że chce być znaleziony, że potrzebuje być znaleziony. On nawet o tym nie wie. Ale przeznaczeniem jego jest to, żeby został znaleziony. I wiecie, w pewnym momencie Paweł, w pewnym liście, w liście do Tymoteusza, Paweł powiedział do Tymoteusza taką rzecz. To jest w pierwszym liście do Tymoteusza, do Tymoteusza cztery szesnaście. Pierwszy list do Tymoteusza cztery szesnaście.
I on powiedział tam, pilnuj siebie samego i nauki. Bo to czyniąc i samego siebie zbawisz, i tych, którzy cię słuchają. Wiecie, to jest, to jest zdumiewające, że Bóg taką wartość i taką moc i taką wagę nadał słowom, że słowa mogą zbawić. Paweł radzi Tymoteuszowi, pilnuj siebie, pilnuj siebie. Pilnuj nauki, bo to robiąc zbawisz siebie i tych, którzy ciebie słuchają. Innymi słowy, to co mówisz do ludzi, to ich zbawia, to ich uwalnia. Wiecie, my mówimy ludziom prawdę. My, my mówimy ludziom o Jezusie. Jezus sam siebie nazwał prawdą. My, my mówimy ludziom o zbawieniu z łaski. My mówimy im prawdę, która może ich zbawić i może ich uwolnić. Ta prawda uwalnia nas również. Zostaliśmy zbawieni, jesteśmy zbawiani. Jesteśmy zbawiani przez tą właśnie prawdę, którą mówimy. I wiecie, jest to, jest to naprawdę wielki przywilej i wielka odpowiedzialność. Wiecie, już nieraz nie wiedząc, nieraz nie wiedząc, o czym mam mówić, proszę Boga, mówię: Boże, albo mi to zabierz, albo mnie napełnij. Ty mnie zrodziłeś, Ty mnie powołałeś, więc Ty włóż coś w moje usta. Bo jeżeli Ty czegoś w moje usta nie włożysz, to skąd tam się w ogóle coś weźmie? Wiecie, ludzie mają swoje kryzysy. Ludzie mają swoje troski. Ludzie mają swoje depresje nawet. Ludzie są uwikłani w różne rzeczy. W różne bardzo trudne rzeczy. Są uwikłani.
A Bóg dał mi i tobie, Bóg dał mi i tobie serce i język, który może miłym słowem powiedzieć strudzonemu, zmarnowanemu, spracowanemu człowiekowi. Wiecie, Bóg dał tobie język i słowa, które mają moc burzenia warowni, niszczenia oporu dla sprawy Bożej. Bóg dał mnie i tobie taką, taki przywilej, taki autorytet i taką moc dał, dał nam. I to jest w naszych słowach. I chcę ci powiedzieć, bracie i siostro, nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, ilu, być może ilu ludziom uratowałeś, ilu ludzi uratowałeś już. Ilu ludziom <clears throat> odpowiadając, mówiąc im Słowem Bożym, mówiąc im to, jak jest Bo- Boża perspektywa na Niego, to jak Bóg go widzi, to jaką On ma wartość. Nawet nie zdajesz sobie sprawy, ilu uratowałeś ludzi. Wiecie, to jest w ludziach. Chociaż tego nie widać, chociaż oni o tym nie mówią, ale to w nich jest. Wiecie, jest jedna przypowieść, o której zostało powiedziane, że jeśli tej nie zrozumiecie, to nie zrozumiecie żadnej innej. I to jest przypowieść o mocy słów. To jest przypowieść o mocy słów. To jest przypowieść o rozsypywaniu słów. Bóg powiedział, że słowa są jak ziarno. I tak jest. I to, że ja nie widzę, jak, co się dzieje w ziemi z ziarnem, to, że ja tego nie widzę, to nie znaczy się, że to się nie dzieje. Bo chcę ci powiedzieć, że ziarno wrzucone, włożone w ziemię, ono ma moc. Ono wykiełkuje. Ono, ono pracuje. Ono przyniesie owoc. Ono być może zostanie ukradzione z jednej ziemi. Ono być może na innej ziemi zapuści korzeń tylko, tylko płytko. Może na innej ziemi wyrośnie coś i innego i, i przydusi to ziarno, tak że ono nie wyda owocu. Ale to jest ziarno, które wykona swoją pracę.
A ziemia należy do Pana, a my ją uprawiamy. Każdy człowiek należy do Pana. Dlatego, że Bóg zapłacił, Jezus zapłacił za wszystkich ludzi. Wszystkich ludzi wykupił. I każdy jest Jego. I każdy ma wielką wartość. Więc bracie i siostro, <clears throat> jeśli rozmawiasz z człowiekiem, to możesz go zbawić. Możesz go zbawić. Zbawić znaczy uzdrowić. Ja nie mam na myśli tutaj, wiecie, wiecznego zbawienia. Jezus daje wieczne zbawienie. Każdemu, kto pragnie, każdemu, kto chce. Ale zbawić znaczy podnieść, uzdrowić coś w nim, uzdrowić jakieś zranienie. Zbawić znaczy zabezpieczyć. Zabezpieczyć na pewien czas. Uwolnić na pewien czas od, od jakiegoś, wiecie, działania diabelskiego, demonicznego, od jakiejś presji, od jakiegoś ciężaru, który został położony na serce. Zabezpieczyć, zbawić znaczy przenieść w bezpieczne miejsce. Przenieść w bezpieczne miejsce. Za pomocą Twoich słów i moich, braci i siostry, możesz przenieść człowieka w bezpieczne miejsce. Zabezpieczyć, uzdrowić, uwolnić znaczy zbawić. Często tak jest, że nasze słowa uwalniają ludzi. Nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Ale one uwalniają ludzi. Dlatego, że Bóg włożył wielki potencjał w słowo. Bóg postanowił tak, że to, że zbawienie będzie dokonywało się poprzez, poprzez głupie zwiastowanie. Tak jest napisane. Poprzez takie zwiastowanie, poprzez mówienie, które jest niedoceniane, które nie jest jakoś wielce efektowne, ale jest efektywne. Tak Bóg postanowił. Bóg też postanowił, że, żeby, żeby to, co jest głupie w oczach świata, żeby zostało wywyższone. Żeby świat został zawstydzony przez to, co jest głupie w oczach świata. Przez taką prostą Ewangelię. Przez proste mówienie zwykłych słów. Zwykłych słów, które gdzieś tam, wiecie, pochodzą z twojego serca, a w twoim sercu jest miłość do człowieka, do którego mówisz.
I na koniec, kończąc, bracie i siostro, nie, pod, nie podłączaj się. Nie podłączaj się do, do, do tych słów, które, które nie mają źródła w, w Bogu. Nie podłączaj się do tych słów, które są wypowiadane, które są bezowocne, które nie przynoszą żadnej zmiany, które nie przynoszą żadnej nadziei, które nie podnoszą, które nie uświadamiają człowiekowi jego prawdziwej tożsamości, które nie pokazują człowiekowi, jaka jest Boża perspektywa na, na ludzi, na ich znaczenie, na ich wartość. Nie podłączajmy się do tych rzeczy. Wiecie, czasami nie da się czegoś nie słuchać, bo się jest narażonym, ma się uszy, po prostu ludzie mówią. Ale bądźmy czujni. Paweł powiedział do Tymoteusza, do Tymoteusza, pilnuj siebie, pilnuj siebie. Niech nas Pan błogosławi, bracia i siostry. Mam nadzieję, że, że to komuś pomogło. A jeśli nie pomogło, to może chociaż nie zaszkodziło. Niech nas Pan błogosławi obficie. Miejmy refleksję. Amen. Wstańmy, podziękujmy Bogu.